No nie gadaj.
Oni słyszeli ten gwizdek czy nie?
No bo ich nie ma.
Tak.
Przebieg.
Gdzie? Cholera.
Ale kurde kampią. A jestem w szoku, że tu nikogo nie ma.
Nasi gdzie są? Co jest?
Ej, oni gwizdek w ogóle słyszeli?
Zapytaj się Mateusza.
Może nie słyszeli.
Nie no, słyszeli.
No, no nie wiem, bo...
No nikogo nie ma.
Rusza się czy nie?
No my też za daleko nie poszliśmy.
Bo dwieście procent nie tu. To cywile?
Nie, to ktoś idzie, kurwa, dochodzą do gry.
Co? Cywil?
Aha, dochodzą do gry.
Chyba, no bo tak widziałem, że...
Ty
Gdzie lecisz? A?
Mateusz?
O.
No nie gadaj.
Oni słyszeli ten gwizdek czy nie?
No bo ich nie ma, totalnie.
Nikogo nie ma.
Mogę więcej dosypać, bo nie wiem ile, ile ich
Nikt się nie ruszył.
Jest tak cicho właśnie.
jest, tak mniej więcej.
Mateusz, idę zobaczyć, czy tam grają, okej?
tysiąc siedemset ileś. Co?
Idę zobaczyć, czy grają.
No oni chyba nie usłyszeli gwizdka tej.
Bo gwizdka mogli nie usłyszeć. Ale ja słyszałem.
Co za asy.
No ale to wiesz, to było słychać jak...
To nie gra.
Mo na, moi, bez opaski.
A co, ktoś stamtąd szedł?
Damian.
Mam wrażenie, że nie słyszeli.
Nie, nic, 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 nie, nikt nikogo, nic, nie.
Ktoś stamtąd szedł? Nic?
Co nie usłyszał? Bez opaski to
Bez opasek.
No.
ja tam zanosiłem.
No tej nikt się nie...
No ja wiem, ale chyba gwizdka nie słyszeli, no bo...
Chłopaki, kurde.
Kto? Przed to dołączałem do rozgrywki. To są nowi.
Co?
Jest się nowi czy nie?
Witam.
No, pewnie.
Chłopacy się bardziej serio. Widzicie, że strzelacie oni są.
Widziałem. Widzę go. Czy ten, który tam leży, to... Gdzie?
Hit. Nie strzelaj. Nie ma tu.
Nie ma flagi.
No. A tutaj ku... Co?
Awaria?
Jest. A już widzę te flagi.
Czekamy.
Poczekajcie chwilę!
Co jest?
Było, jarało się.
Czekamy!
Nie, jeszcze chyba zapali.
Nie, nie.
Nie wiem, czy podbiegamy. Nam się udaje.
Stamtąd.
Gdzie?
Friendly fire czy nie?
Nasz?
Nie wiem. Tak to się napiernicza.
Bo ja tam tego ściągam, mam wrażenie, że nasz.
Nie wiem kto teraz.
Ej!
To jest nasz, kurwa.
To jest nasz czy nie?
Nie wiem, nie widzę gościa, to on nie wie.
Cholera.
Patrz na prawą stronę, bo ktoś tam chyba.
Ale ja sobie...
Ja zaraz zobaczę. Coś nawaliłem.
To tutaj nas napiernicza z lewej. Jezu!
Kolor? No czerwony! Nie jeb to naszy!
Co chwilę się wychyla tam. Ale leży.
Ej, widzę. Nie ruszaj się. No łeb wystawia.
Ja go nie widzę już.
Widzisz? Tam coś mu wystaje znowu.
W tej chwili nie widzę.
Czy nie?
No wiem, ale teraz...
Teraz się schował.
Tak.
Przebieg!
Gdzie? Cholera.
Cholera.
To są czy nie? A on zdech. On sam poszedł gdzieś, zobacz.
No tam mają.
To gdzie on jest? Czekaj. Wiesz co? Chyba zrobił. O ja pierdolę.
Kółko zrobiliśmy małe.
Znowu. Zobacz. Co to jest? Ej, co to jest?
Flaga.
Aha, ej, chyba są... Rzuć to.
Oni mieli tu dodatkowego respa.
No.
A tam mają tego, wiesz.
Chodź, chronimy tu.
Oni naszych chyba dopadli. Naszych chyba dopadli. Wiesz co, możemy iść tam. Wiesz. Jebać tego respa, chodź do nas, do naszych. A lewa, lewa, lewa. Dobra, wi widzę go.
Kubos! Siekaj! Widzisz go, strzelaj. Dostał!
Dostał, dostał, dostał.
Dzięki. Jeden tylko.